Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, na mój kanał wraca Liga Mistrzów, a to dokładnie eliminacje. Uwielbiam ten czas, kiedy polskie zespoły walczą w europejskich pucharach. Na szczęście Lech Poznań wygrał jeden zero z Karabachem, zdobył cenne punkty do rankingu, odniósł zwycięstwo, no i ma, powiedziałbym, cenną zaliczkę przed spotkaniem rewanżowym w Azerbejdżanie. Będzie tam właśnie ciężko na trudnym, gorącym terenie. Szkoda, że poznaniacy nie wygrali wyżej, mieli okazję. Tak na dobrą sprawę, jak oglądali, jeśli oglądaliście to, to spotkanie, to nie możemy być zachwyceni grą Lecha Poznań, ale podopieczni Johna van den Broma, powiem Wam szczerze, zagrali wyrachowanie. Tak jak należy grać w europejskich pucharach. Tu nie przyznaje się, tak bym powiedział, trofeum za piękną grę. Tu jest ważne jest to, żeby wygrywać. I często polskim zespołom brakowało takiego doświadczenia, takiej stuprocentowej skuteczności. I Lech Poznań, powiedzmy sobie szczerze, w tym spotkaniu zagrał mądrze, wygrał jeden zero. No bo zobaczcie, tak było za mało czasu było dla Holendra, żeby zespół z Poznania zaczął grać, bym powiedział, tą taką ofensywną piłkę w stylu holenderskim, żeby był futbol totalny. W związku z tym najważniejsze było wygrać, odnieść zwycięstwo, podejść do tego spotkaniu taktycznie. I tak właśnie były trener właśnie John van der Brom właśnie tak zrobił, bo zobaczcie, Karabach, szczególnie w pierwszej połowie, był zdecydowanie lepszy w tym sensie od Lecha Poznań, bo widać było, no, że Azerowie są lepsi technicznie, że grają szybciej pre- pressingiem, ale nic z tego nie wynikało. No tak na dobrą sprawę bramkarz nowy Lecha Poznań, Rudko, no niewiele miał roboty. Wielu kibiców w Poznaniu, czy ogólnie polskiej ekstraklasy obawiało się, że ten bramkarz nie stanie, bym powiedział, no, że nie sprosta swojej roli, no bo oglądaliście to spotkanie przeciwko Widzewowi Łódź, ten, ten mecz sparingowy, gdzie popełnił błąd, ale jednak, gdy, gdyby, bo to był sparring, gdy był mecz o stawkę, widać było u tego bramkarza solidność. Zresztą kiedyś, on, gdy grał w barwach Dynama Kijów, to wyobraźcie sobie, że Ukrainiec zagrał pięć spotkań w Lidze Mistrzów. W ostatnim czasie przez trzy lata grał w Lidze Cypryjskiej w Pafos i tam uchodził za solidnego bramkarza. Okej, jest to za mały czas, żeby tego golkipera oceniać, ale najważniejsze jest to, że w tym spotkaniu um, nie zawiódł, y, był w miarę pewny i zachował czyste konto. To warto docenić. Plus do tego, to mi się to też podobało, że John van den Brom zagrał taktycznie w tym spotkaniu, zneutralizował, powiedziałbym, skrzydła, no i Lech Poznań zagrał z kontry, szczególnie ta druga połowa była zdecydowanie lep-, lepsza. Już Lech tak gdzieś od sześćdziesiątej piątej minuty grał zdecydowanie lepiej, a Azerowie, no z, tak na dobrą sprawę powiedzmy sobie szczerze, że no nie, nie, nie zachwycali. Trener Gurbanow łapał się za głowę, tam krzyczał, a wyobraźcie sobie, że ten trener sto trzydziesty raz prowadził zespół w europejskich pucharach. To jest cenne zwycięstwo, no bo weźmy pod uwagę to, że Azerowie od ośmiu lat mniej więcej grają regularnie w rozgrywkach grupowych Champions League, znaczy Champions League ogólnie europejskich pucharach, plus do tego no przecież grali sześć razy w rozgrywkach European League, raz w Lidze Mistrzów, plus do tego ostatnio w Lidze Konferencji. Jest to ogromne doświadczenie, zresztą to w pierwszej połowie było widać tą jakość, szybkość, te wyszkolenie techniczne. No ale to prawda jest taka, że no liczy się to, co w siatce, a Lech jednak no, był stu, wykazał się stuprocentową skutecznością. Piękny gol na jeden zero i Ishaka, król asyst, Pereiro, jak się mówi właśnie o lewym, o właśnie wahadłowym Lecha Poznań, z którym Alan Czerwiński przegrywa rywalizację. Pięknie zagrał i gola strzelił Ishak. Wyobraźcie sobie, że to był jego jedenaste, to było jego jedenaste spotkanie w europejskich pucharach i dziewiąty gol Szweda. Ma niesamowitą skuteczność, oby ją potwierdził w następnym spotkaniu. Jak się oglądało tą akcję, no ogólnie, bo to był Amaral, Skóraś, właśnie Pereiro i Ishak, to tak jakby się przypomniały te czasy Macieja Skorży. Powiem wam szczerze, że holenderski trener trochę nas zaskoczył, bo wydawało się, że Ba Loua zagra w pierwszym składzie, a zagrał Velde, który, no powiem wam szczerze, mnie w tym spotkaniu rozczarował. Bardziej mi się podobał Ba Loua po przerwie. A dlaczego holenderski trener zdecydował się na takie rozwiązanie? A no to dla, dlatego, że doskonale zdaje się sobie sprawę, że reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej, on zwykle no, nie zawsze wraca do defensywy, w związku z tym Holender wolał jednak, stawiając na Velde, wolał właśnie zabezpieczyć stronę tą defensywnie. Brakowało tych akcji odskrzydlających. Zdecydowanie bardziej mi się podobał Skóraś a szczególnie w tej drugiej połowie, ale szkoda właśnie w sześćdziesiątej piątej minucie, także na plus, na duży plus zasługuje Filip Szymańczak. Wyobraźcie sobie, że ten zawodnik niedawno, w zeszłym sezonie był na wypożyczeniu w pierwszej lidze, a w tym spotkaniu wchodzi w drugiej połowie i daje dobrą zmianę. Podobała mi się ta jego współpraca i właśnie John van der Brom słynie z tego, że w drużynach, które prowadzi, potrafi Z, wyciągnąć z, powiedziałbym, z drużyny, z, z tych rezerw, z młodzieżowej drużyny młodego zawodnika, daje mu szansę. Tutaj na przykład wielu byłoby przyzwyczajonych, że tre-, dany szkoleniowiec postawi na bezpieczny wariant, wpuści doświadczonego e, zawodnika e, z ławki, a nie, a tutaj właśnie John van der Brom słynie z tego, że jednak daje takim młodym zawodnikom zagrać. I tak, Filip Szymańczak, który grał w tej, niedawno w pierwszej lidze, bym powiedział, że bez kompleksów ruszył, grał przebojowo. No i gracze Karabachu mieli z nim problemy, a szkoda, że właśnie nie zdobył gola. Pamiętacie tą kontrę, gdzie poznaniacy mogli podwyższyć na dwa zero, strzelił bramkarz Karabachu, obronił fenomenalnie. No i to mnie też teraz zastanawia, bo Skóraś mógł dobijać i powinien w tym momencie być takim egoistą, spróbować strzelić, on tam szukał drugiego zawodnika i właśnie tego mi zabrakło. Także kolejny plus dla, dla zespołu z Poznania jest taki, że przed eliminacjami do Ligi Mistrzów nie osłabili się, no bo z jednej strony odszedł Kownacki, plus do tego Kamiński, Tiba, Sykora, ale poznaniacy wzmocnili się. Właśnie przyszedł, przybył do drużyny z Poznania Rudko, nowy bramkarz, zastąpił Van der Wara, plus do tego Souza, Gruzin Citishvili. Co prawda nie doczekaliśmy się de- debiutu tych dwóch graczy ofensywnych, ale to Van der, John van der Brom nie chciał, moi drodzy, ryzykować. To jeszcze nie był ten czas, żeby ci dwaj nowi zawodnicy pojawili się w tym spotkaniu, tym bardziej, że dopiero do drużyny dołączyli pod koniec zeszłego tygodnia. Z, z biegiem czasu wydaje mi się, że Lech Poznań będzie grał zdecydowanie lepiej. Zobaczymy, jak wypadnie w tym spotkaniu, o, w, wal, walcząc o, o Superpuchar z Rakowem Częstochowa. Pewnie John van den Brom postawi na rezerwowych zawodników. Moi drodzy, no ale ten, tak jak mówię, spotkanie rewanżowe z Azerami będzie zdecydowanie trudniejsze, ponieważ pamiętacie, gdy E, przepraszam bardzo, bo mi... Karabach. Czasem właśnie tak bywa, jak się mówi, to wypadnie nazwa z głowy. Karabach, wyobraźcie sobie, w rewanżu od pierwszych minut z, będzie z wysokim pressingiem atakował, siądzie na Lechu, będzie chciał doprowadzić do remisu, strzelić kolejne gole, a tym bardziej w, w Baku jest gorąca atmosfera, będą panowały upały z nie, nie z tej ziemi. No pamiętacie, jak tam grała Legia, Wisła, czy także jeżeli chodzi o gorący teren, no to to temperatura taka podobna jak na Cyprze. No trzeba być dobrze przygotowanym kondycyjnie i tym bardziej właśnie żałuję, że podopieczni John van der Broma nie wykorzystali tej drugiej e, sytuacji. No Lech Poznań, jeśli chce awansować do kolejnej rundy, musi w tym spotkaniu rewanżowym zagrać zdecydowanie lepiej. Na, no, może pozytywem jest to, że właśnie taki młody zawodnik jak Szymczak dobrze się zaprezentował. Kto mi się jeszcze podobał? No Skóraś mi się podobał. Co najważniejsze, że w europejskich pucharach Ishak zaprezentował stuprocentową skuteczność. No, tak jak wiele razy wam mówiłem, że w Europie każdą sytuację trzeba wykorzystywać i trzeba zagrać perfekcyjnie w defensywie. I właśnie, i to jest też taki kolejny plus, że Lech zagrał właśnie ta para Milicić i Satka grali fenomenalnie. Podobnie Pereira i Rebocho zneutralizowali te wszystkie dobre, bym powiedział, atuty Karabachu, choć z jednej strony zarówno Kadi, jak i Zubir czasem sprawiali nam problemy. Były takie dwie sytuacje, szczególnie francuski skrzydłowy kilka razy pod bramką Lecha Poznań zakotłowało się. No, rewanż będzie, będzie trudny, ale w tym momencie pozostaje nam się cieszyć, że odnieś, odnieśliśmy kolejne zwycięstwo, zdobyliśmy kolejne punkty do rankingu. Na, w kolejnej rundzie już czeka kolejny trudny ry, rywal F C Zurich, ale tak jak wam pragnę wam tutaj przypomnieć, jakie cenne jest to zwycięstwo, no bo Lech miał przecież ten współczynnik, jeżeli chodzi o europejskie puchary, to sześć punktów, a Karabach był najlepiej rozstawiony i miał dwa, około dwudziestu pięciu punktów, a mimo tego właśnie poznaniacy nie byli faworytem w tym spotkaniu i potrafili odnieść zwycięstwo. I nareszcie Karabach zostaje pokonany przez polski zespół, bo pamiętacie, że Piast Gliwice, jeszcze wcześniej Wisła Kraków i dwa lata temu Legia Warszawa z tym zespołem sobie nie radziły.
John van der Brom wyciągnął wnioski, bo pamiętacie, gdy Legia Warszawa Czesława Michniewicza w tym spotkaniu w, w właśnie z Azerami na ich terenie gorącym, Czesław Michniewicz zdecydował się zagrać wtedy ofensywnie. Walencja, Kapustka, zmienił wtedy system. No, no i w głupi sposób legioniści wtedy przegrywali straty. No i właśnie Karabach wtedy wypunktował Le- Legię Warszawa. Lech Poznań, bym powiedział, w tym, w tym spotkaniu zagrał wyrachowanie, wyczekał de- defensywnie, wykorzystał kontry, zaprezentował stuprocentową skuteczność. Okej, u Azerów było widać wyższą kulturę, przewagę techniczną, bo zresztą o tym Jakub Rzeźniczak wspominał, że Azerowie słyną z techniki. Zresztą jak zobaczycie i spojrzycie na skład tej drużyny, to nie, jeżeli chodzi o warunki fizyczne, no, no drużyna z Baku nie słynie z takiej fizyczności jak w polskiej ekstraklasie. Głównie są sprowadzani zawodnicy techniczni, którzy potrafią grać ofensywnie. No i także było widać te wielkie doświadczenie w europejskich pucharach, no bo jednak osiem lat z rzędu granie w europejskich pucharach, w tych rozgrywkach grupowych, aż chciałoby się, żeby polski zespół tyle razy grał, więc tym bardziej jest cenne zwycięstwo podopiecznych John van der Broma. Moi, moi drodzy, taki Lech właśnie grający w europejskich pucharach i polskie zespoły wygrywające właśnie chcę oglądać. Mam nadzieję, że w czwartek pod, podobnie Lechia Gdańsk i właśnie Pogoń Szczecin również odniosą zwycięstwa w, z, z, z przeciwnikami. No i liczę na to, że Lech Poznań awansuje do kolejnej rundy. Podsumowując, w tym, jeżeli chodzi o zawodników tego meczu, to najbardziej mi się właśnie podobał młody zawodnik Filip Szymczak, kolejny gracz z Akademii Poznaniaków, plus do tego po, mogła podobać się gra Skórasia, który, pamiętacie, pod koniec sezonu, gdy Lech Poznań walczył o mistrzowski tytuł, ten właśnie młody zawodnik wchodził do drużyny, zdobywał bramki w kluczowych spotkaniach jako taki rezerwowy. Teraz właśnie wykorzystuje tą szansę, że Ba Loua, Verde nie są w odpowiedniej formie. Odszedł Kownacki i Kamiński i dostaje szansę od holenderskiego trenera i bardzo dobrze się zaprezentował. No i także cieszy przede wszystkim defensywa, no bo co jest najważniejsze w europejskich pucharach, żeby sukcesy odnosić, szczególnie w tej fazie play-off, moi drodzy. No przede wszystkim skuteczność stuprocentowa. Jeśli masz sytuację, powinno się ją wykorzystać. Zrobił to Ishak, plus do tego perfekcyjna gra w defensywie i dobry bramkarz. I te wszystkie czynniki zostały spełnione i wygraliśmy. No jeszcze trochę brakuje, żebyśmy się cieszyli, jeżeli, bo to pamiętajmy, jest to początek sezonu, pierwsze spotkanie. To mi się podoba, że holenderski trener potrafił wygrać w debiucie, bo to była pewnego rodzaju niewiadoma. Nowy trener, e, krótki okres przygotowawczy, no ale Holender ten czas, który dostał, jeżeli chodzi o przygotowanie się do spotkania, w pełni wykorzystał i zwy-, zwyciężył, zagrał wyrachowanie. No, no właśnie, często właśnie gdy gram w europejskich pucharach, jeżeli chodzi o polskich szkoleniowców, czy także ogólnie o trenerów polskich drużyn, bywało tak, że takie mecze często przegrywaliśmy mm, przez brak doświadczenia. A tu zobaczcie, John van der Brom pięćdziesiąt, rozgrywa pięćdziesiąte spotkanie w europejskich pucharach. Widać było, że był to trener o in-, wyższej kulturze, doświadczony, który osiągał sukcesy, który, przecież opowiadałem wam, grał w rozgrywkach grupowych, więc wiedział, jak te spotkanie rozegrać i także potrafił, bym powiedział, yy, Gurbanowa przechytrzyć, który, yy, no, rozegrał dwa razy tyle tych spotkań w europejskich pucharach, bo sto trzydzieści. To ogólnie trzynasty raz polski zespół mierzył się z zespołem z Azerbejdżanu. Wyobraźcie sobie, po raz trzeci z, z Karabachem, no i nareszcie ten Karabach pokonaliśmy. To, to cieszy, moi drodzy. Jak oceniacie to spotkanie? Kto was oczarował w tym spotkaniu, a kto ro-, rozczarował? Pamiętajcie o łapkach, o subach i zapraszam do komentowania. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia wkrótce. Hej!